Żar leje się z nieba, pot płynie strumieniami. Myślę, że to jest dobry powód, żeby wybrać się do kina, gdzie jest klimatyzacja i gdzie jest no, troszeczkę zimniej niż aktualnie na zewnątrz i myślę, że zimniej niż w naszych domach.
Mówisz tutaj z uprzywilejowanego miejsca chyba, bo myślę, że nie w każdym kinie jest klimatyzacja.
No może nie w każdym, ale jednak w większości już kin aktualnie klimatyzacja jest.
I w maseczkach trzeba tam siedzieć.
Nadal myślę, <laughs> że jak będziesz siedziała w maseczce przy 20 paru stopniach niż na zewnątrz, gdzie jest ponad 30 w cieniu, może być pewna różnica. No a dodatkowo ta temperatura, ten klimat późnoczerwcowy idealnie wpisuje się w film, który będziemy za chwilę omawiać. Co prawda my już roku szkolnego nie kończymy, ale wspominamy oczywiście te lata z nostalgią.
My nie kończymy, ale dużo osób kończy i to właśnie w tym tygodniu. Także idealnie to prawda jest wybrany ten moment premiery. Ostatni Komers opowiada o ostatnim tygodniu szkoły gdzieś w Polsce, w małym miasteczku. Być może jest to Kędzierzyn-Koźle,
Tak twierdzi reżyser.
czyli rodzinna miejscowość reżysera tego filmu, i przez ten ostatni tydzień szkoły doświadczamy życia z naszymi głównymi bohaterami, czyli z gimnazjalistami i licealistami. I w ogóle tak naprawdę tuż przed nagraniem oświeciło mnie, dlaczego to się nazywa Ostatni Komers.
Bo to jest ostatni bal gimnazjalistów i później już nie będzie gimnazjum.
Dokładnie, ponieważ akcja się dzieje w 2019 roku. Komers to jest nazwa na ten właśnie bal gimnazjalny w niektórych rejonach Polski, akurat chyba nie w naszym, bo ja nie kojarzę, żeby tak się nazywał.
Komers był dla mnie tajemniczym, egzotycznym słowem.
Tak, ale tak się nazywają bale gimnazjalne, na przykład na Śląsku. I to jest ostatni komers, bo to jest rok 2019, a w 2019 historycznie po raz kolejny zamknięto gimnazja w Polsce. Także piękny, symboliczny tytuł, taki naprawdę historyczne świadectwo.
Gimbazy. Koniec gimbazy też by się mogło to nazywać, gdyby się nazywało to ironicznie. A ten film naszych bohaterów na szczęście w żaden sposób nie chce ośmieszać, no bo ta gimbaza stała się memiczna do granic możliwości. Ale właśnie ten film jest pod tym względem wyjątkowy, ponieważ w całości jest poświęcony nastolatkom. Nie jest to film, można byłoby powiedzieć, dziecinny, infantylny. Nie, jest to film, który chce przedstawiać nastolatków takich, jakimi są. Trochę infantylnymi rzeczywiście, ale z drugiej strony Takimi, którzy mają też sporo problemów, ale jednocześnie myślą o tych problemach, a z drugiej strony się dobrze bawią, jak to nastolatkowie w tym wieku powinni się bawić.
To prawda, w polskim kinie zwłaszcza ten moment chodzenia do gimnazjum w ogóle jest nieomówiony. Przychodzą mi na myśl chyba tylko Galerianki Rosłaniec, ale to nie był udany tytuł, zresztą on się wpisywał w taką polską narrację, że jak opowiadamy o młodzieży, to ma być pot, łzy i patologia. A tak to pomimo, iż te gimnazja to było ciekawe zjawisko w Polsce, którego doświadczyliśmy i które niekoniecznie polecamy. Znaczy ja akurat nie miałam tak źle w gimnazjum, bo ja miałam łączone, w sensie podstawówkę z gimnazjum, tak?
To ja miałem dokładnie tak samo.
No właśnie, ale jak sobie wyobrażę dzieciaki, które w tym najgorszym momencie dorastania szły w nowe środowisko i tam są 3 lata, ledwo się zapoznają, ledwo nawiążą te przyjaźnie i później znowu idą w kolejne środowisko, czyli do liceum.
Szły w zupełnie nowe środowisko.
Nie wiem, ja bym się czuła zmasakrowana psychicznie.
Czy mówiło się dużo, że to ten moment właśnie podziału w tym wieku lat 13 bodajże się zaczyna gimnazjum, no to jest taki bardzo, bardzo trudny moment dla rozwoju psychicznego i fizycznego również każdego młodego człowieka i te takie 3 lata tylko w zupełnie nowym środowisku, no to też jest tak naprawdę skonstruowanie bomby psychologicznej.
Mhm. Zwłaszcza jeżeli jest się osobą bardziej skrytą.
Mhm.
No, ja na przykład jestem taką osobą, która wolno się otwiera, więc no ja sobie nie wyobrażam, żebym miała po prostu co 3 lata po prostu zmieniać miejsce, środowisko, w którym jestem. Po prostu ledwo bym się otworzyła, już bym musiała się żegnać z tymi ludźmi. Ale tak naprawdę nie o tym jest ten film.
Nie, nie o tym.
<laughs> Tylko po prostu cieszę się, że na koniec tej historycznej, gimnazjalnej epoki powstał film, który zajmuje się gimnazjalistami, czyli 15-latkami.
Ten film jest zresztą bardzo ciekawą kombinacją różnych narracji, ponieważ z jednej strony to jest taka troszkę adaptacja książki Anny Cieplak Ma być czysto i tutaj mamy w zasadzie jeden bardzo duży wątek wyjęty z tej książki, chociaż też pozmieniany.
Tak, ale to jest bardzo ciekawe, bo tak naprawdę ta historia składa się z 3 osobnych historii i właśnie jedną z nich jest ten wycinek z książki Anny Cieplak, która zresztą była bardzo nagradzana i bardzo chwalona, bo w ogóle ona jest animatorką i zajmuje się młodzieżą i bardzo czuje tą młodzież i jej język i jej problemy, dlatego jeżeli ktoś się interesuje takim tematem, to na pewno ona jest dobrą pisarką, żeby jakoś zrozumieć współczesną młodzież.
Młodzieżą. W zasadzie chwali się tą powieść dokładnie za to samo, za co chwali się ostatni komers, że udało się bez kpiny
Tylko z czułością, z wyrozumiałością.
Opowiedzieć właśnie o ludziach, którzy są w wieku nastu lat i dodatkowo ich językiem. I ostatni komers w zdecydowanej większości ma dokładnie te same zalety.
Dokładnie, bo poza tą historią Oliwki, która właśnie jest wyjęta z książki, choć tak jak mówisz niedokładnie, mamy historię reżysera naszego, który w ogóle od tego zaczął całą swoją przygodę z tym pełnym metrażem, że najpierw chciał wyreżyserować krótkometrażówkę, która opowiadałaby o jego doświadczeniach w tym wieku nastoletnim, jego pierwszej miłości, nie wiem czy pierwszej, no ale właśnie takim momencie, kiedy...
Tak. Miłości, która była dla niego też w pewnym sensie przełomowa.
Dokładnie, ponieważ się zakochał w chłopaku swojej najlepszej przyjaciółki. I nie jak...
I mówi, że to w zasadzie uświadomiło mu, że no nie jest heteronormatywny.
Mhm. Tak, i to swoje doświadczenie chciał przelać na ekran, ale to było za mało, żeby móc z tego skleić pełną fabułę, więc poza tą Anną Cieplak jeszcze doszła jedna historia, też autentyczna.
Taka historia, pół historii bym powiedział, bo to nie jest taka pełnoprawna, osobna historia, tylko ona uzupełnia tą historię, w której mamy tą miłość reżysera.
Tak, ale to też jest ciekawe, że to jest kolejne autentyczne przeżycie osób zaangażowanych w ten projekt, a mianowicie Michał Sitnicki, który jest tutaj niezawodowym aktorem i wciela się w postać Łysego, zwierzył się i podzielił się z reżyserem swoją historią miłosną, kiedy on się za to zakochał w dojrzałej kobiecie jako nastolatek. I również tą historię niejako doświadczamy na ekranie. Więc to jest bardzo ciekawe, że w tej takiej impresyjnej formie, której doświadczamy w tym filmie, mamy dużo z takiej autobiografii różnych ludzi.
Sam reżyser powiedział, że kiedy już zdecydował się, że to nie będzie tylko krótki metraż i jego historia, to chciał opowiedzieć o tej młodości, o tym nastolenstwie z różnych punktów widzenia. No i właśnie w bardzo taki impresyjny sposób i też myślę, że często ta nasza młodość, to nasze nastolenstwo rzeczywiście jest takim zbiorem impresji, zbiorem doświadczeń, miłości, szkoły, problemów mniejszych i większych, no bo tutaj właśnie są te mniejsze problemy, takie bardzo wydawałoby się prozaiczne, ale są też problemy, które są kardynalne dla tych osób, ponieważ no, gdzieś tam jest rodzina, w której nie ma ojca, inna rodzina, w której nie ma matki, no z czym też te osoby muszą sobie radzić i w jakiś sposób wpływa to na tą ich codzienność.
Znaczy w ogóle zauważ, że jest to film, w którym nie ma tych dorosłych. Jest tak naprawdę tylko postać Dobromira Dymeckiego, który gra jakąś rolę rodzica i on się pojawia faktycznie na ekranie, ale tak to rodzice czy nauczyciele tylko gdzieś tam migają nam na ekranie albo słyszymy ich wkurzone głosy, że proszę mi tutaj nie imprezować tak głośno i proszę się uczyć czy cokolwiek innego.
Mam kompletnie absurdalne skojarzenie z Krową i Kurczakiem, gdzie tam było widać tylko spodnie rodziców, znaczy spodnie i sukienkę rodziców. No i jest coś na rzeczy, ta nieobecność tych dorosłych jest tutaj bardzo istotna.
Mhm. I też bardzo świadoma na pewno, że faktycznie to jest ten okres, kiedy nastolatkowie trochę są zostawieni sami sobie, już są trochę za duzi, żeby rodzice się nimi opiekowali, już mogą sobie sami poradzić w życiu i przez to no właśnie na przykład rodzice mogą wyjechać na saksy. No ale z drugiej strony no nadal jest to młodzież, są to dzieciaki, które potrzebują jakiegoś emocjonalnego wsparcia i często go nie dostają.
Mnie się wydaje, że właśnie tutaj dosyć umiejętnie, a zarazem niezbyt nachalnie jest dodane to tło społeczne, ponieważ no właśnie mamy rodziców, którzy w sumie to się cieszą, że już mają tych nastolatków.
Mhm.
Oczywiście ich opieprzą za to, za tamto, za owo, ale z jednej strony mamy bogatą rodzinę, w której no po prostu matka się nie za bardzo interesuje, woli pójść na saunę niż wziąć udział w życiu swoich dzieci. No a z drugiej strony mamy biedniejsze rodziny, no gdzie wyraźnie ci rodzice no muszą sobie radzić bardziej z tą codziennością i przez to trochę bardziej nie mają czasu na swoje dzieci.
Ale efekt jest ten sam.
Efekt jest no, bardzo podobny w każdym razie. Tu zresztą jest właśnie to fajne rozróżnienie tej Polski, już współczesnej Polski, która w znacznym stopniu nadal mieszka w blokowiskach i to życie toczy się w blokowiskach, ale dosłownie jedna ulica oddziela to blokowisko od no, już takich w miarę luksusowych domków jednorodzinnych, gdzie mieszka wyższa klasa średnia.
Mhm.
I to się tutaj ze sobą miesza, co z drugiej strony też ładnie pokazane jest, że to dla tych chłopaków i dziewczyn ma drugorzędne znaczenie.
Mhm.
No po prostu póki co się kumplujemy. Być może to w którymś momencie i na jakichś etapach wychodzi bardziej, no ale tutaj to braterstwo czy siostrzeństwo w przyjaźniach nie ma to takiego dużego znaczenia, więc to tło społeczne jest tak fajnie, delikatnie zarysowane, nie wchodząc w jakieś takie negatywne interakcje z tą impresyjnością tego filmu.
Znaczy ja bym powiedziała, że w ogóle największym sukcesem tego filmu jest to, że bardzo subtelnie, a jednocześnie bardzo w punkt portretuje i obserwuje współczesną rzeczywistość w Polsce właśnie wśród młodzieży, bo tak samo jak tak delikatnie szkicuje te podziały klasowe, które jeszcze na tym etapie w ogóle nie są istotne dla ludzi. To tak samo świetnie wychodzi portretowanie klimatu w ogóle takiego małego miasteczka, gdzie obok tej instytucji szkoły jest ta instytucja kościoła i on jest tak organiczny w tym życiu młodych ludzi, no, że ten nastolatek no, jeszcze nie zadaje żadnych pytań. Po prostu śpiewa się w scholi, no bo się śpiewa w scholi, to jest naturalne, moi koledzy śpiewają, ksiądz powiedział, że dobrze śpiewam, no to będę śpiewać, czemu nie, rodzice są zadowoleni. I ten kościół jest tam jakby tak powierzchniowo bardzo obecny, a jednocześnie jest zupełnie nieistotny, jest po prostu kolejnymi obowiązkami w tym życiu nastolatków, które się wypełnia, no tak jak chodzenie do szkoły.
Przychodzi się do kościoła też dlatego i bierze się udział w życiu kościoła, bo koledzy i koleżanki też biorą w tym udział, także no co, no to sobie pospędzam też chociażby i w taki sposób czas z nimi, ale tutaj właśnie jest ta świetna scena otwierająca ten film, która w dużym stopniu z tym się wiąże, gdzie mamy Oto jest dzień i całą sekwencję montażową wprowadzającą w ten świat tego miasteczka, w ten świat młodych ludzi i bardzo ładnie udaje się tej scenie zadać pytanie, co w tym świecie nastolatków jest sakrum, a co profanum.
No. Mhm.
No bo teoretycznie sakrum jest kościół, profanum jest tańcząca nago dojrzała kobieta, czy grana przez Agnieszkę Żulewską, ale tak sobie myślę, że w życiu młodego człowieka jest zupełnie odwrotnie, że ten kościół jest profanum, nieciekawy, nudny, a to właśnie te relacje takie miłosne, seksualne pierwsze, to jest to sakrum, to jest to, czego potrzebujemy w danym momencie też, żeby się oderwać od tej codzienności.
Mhm. Mhm. W ogóle teraz tak sobie pomyślałam, że cała ta relacja jednego z naszych bohaterów z Agnieszką Żulewską, która tutaj gra tą starszą kobietę.
Milfa trochę takiego.
Tak, ale no to jest jawne odwołanie do Kieślowskiego i krótkiej historii o miłości, ale się zastanawiam, czy to jest świadome nawiązanie, bo tak naprawdę reżyser w ogóle o tym nie wspomina, żeby to była jakaś jego inspiracja.
Mhm. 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 No taka jest podglądanie, są blokowiska.
Bo mamy blokowiska dosłownie i młody chłopak podgląda starszą kobietę, która jawnie mu się podoba, no i ta relacja jakoś tam się zawiązuje. No 100% praktycznie, tylko mamy...
Tylko że nasz bohater nie jest podobny do Olafa Lubaszenki.
Dokładnie, tylko mamy inny typ tego bohatera, bardziej na nasze czasy. To nie jest wrażliwy chłopiec, intelektualista, tylko to jest no po prostu polski dres. Taki szczery, uczciwy i wrażliwy. I w ogóle to jest jedna z najbardziej odważnych rzeczy w tym filmie, to, że jedną z głównych ról gra absolutny naturszczyk i mam takie poczucie, że aktorzy w wywiadach trochę się zwierzają z tego, no że jednak trochę trudno grać z takim naturszczykiem, że tak naprawdę wszystkie sceny, wszystkie sekwencje muszą być podpasowane do tego, żeby on się odnalazł w tej scenie i aktorzy muszą się dwoić i troić, zresztą też z reżyserem, no, żeby On jak najlepiej wypadł, więc wszyscy grają pod niego, więc pewnie jest to trudne, ale moim zdaniem świetnie to zdało egzamin, ponieważ gdyby nie ta postać Łysego, ten film nie byłby tym, czym jest, nie byłby tak prawdziwy.
Mhm. No jest to dodatek, taka kropla autentyzmu, która się wsącza w ten film, się rozlewa po całym tym filmie.
Dokładnie. Postać Łysego z Ostatniego Komersu jest dla mnie tą bliższą życiu postacią silnego z wojny polsko-ruskiej. Tylko no, tam ta postać Dresa została przefiltrowana przez szaloną wyobraźnię Doroty Masłowskiej. No a tutaj mamy ten prawdziwy obraz tych chłopaków z blokowisk. I no trochę wręcz jest smutno, że z jednej strony to jest tak rozpoznawalna grupa i tak bliska polskiemu doświadczeniu, a jednocześnie tak słabo reprezentowana ostatecznie w kulturze, w polskim kinie. I nawet sam reżyser mówił o tym, że on od początku no, chciał takiej postaci w swoim filmie, ale tak naprawdę nie ma w Polsce aktorów, którzy mogliby uczciwie zagrać taką rolę. Też już w pewnym sensie ten dobór aktorów w szkołach aktorskich jest wykluczający. Jakby on też nie chce w pewnym sensie reprezentować wszystkich grup społecznych w Polsce, tylko ostatecznie często tą konkretną, jedną.
Jedną.
Przystojnego, dobrego chłopca. Ale to możliwe, że to było to największe ryzyko, jakie podjął reżyser tego filmu, czyli Dawid Nickel. I opłaciło się, bo jest to jedna z tych najbardziej wyróżniających ten film decyzji.
Powiedziałbym, że ten film no właśnie stoi kilkoma dobrymi scenami. To właśnie jest ta sekwencja wprowadzająca. Jest świetna rozmowa pomiędzy siostrą i bratem, kiedy brat w bardzo subtelny sposób i delikatny, taki też zagrany na niedomówieniach, mówi siostrze o swojej orientacji seksualnej. W ogóle ten film, no, przez to, że jest impresyjny, to bardzo ładnie gra na niedomówieniach. To, co mówią między sobą to ci nastolatkowie, jest takie, powiedziałbym, drugorzędne.
Mhm.
No bo rozmawia się o pierdołach. Wiadomo, rozmawiają o tym, kto nam się podoba i z kim chcieliby być.
I ile mają lajków na danym zdjęciu?
O tak, ile właśnie to też mi się podobało, że to też jest taka powłoka, te social media, te Facebooki, te Instagramy, no ale że tam jest coś głębiej, właśnie wszystkie spojrzenia, wszystkie gesty, no wprowadzają coś dodatkowego.
Mhm.
Świetnie to zresztą widać i być może to jest najlepszy tego przykład, relacja, chociaż nie tylko tutaj jest ten dobry przykład, ale relacja między Oliwią a Chomikiem, gdzie w takiej codzienności i w odzywkach no są chropowaci, są właśnie nastoletni, ale kiedy zostają sam na sam i kiedy jest ta czułość, ta pierwsza czułość, no to są niesamowicie pod tym względem.
Mhm.
Ale mam też poczucie, że to, co jest największą zaletą tego filmu, może też być trochę jego wadą, ponieważ ten film trwa tylko 85 minut.
Mhm.
To jest krótko, bardzo krótko, szczególnie jak na to, że mamy dość wielowątkową opowieść. Przez to nie jesteśmy w stanie z tymi bohaterami naprawdę pobyć, bardziej się przedrzeć przez te ich problemy. To wszystko jest szkicem, takie ołóweczkiem dopiero narysowane, zaznaczone, a tam jest jeszcze wiele miejsc, gdzie można byłoby to rozszerzyć, gdzie ten film bardzo dobrze, myślę, by się oglądało, gdyby trwał, nie wiem, pół godziny dłużej chociażby.
Mhm.
Jest czasem to poczucie braku czegoś, że mogłoby być tego więcej, że te sytuacje są świetnie zaplanowane, świetnie wymyślone, świetnie stworzony jest ten klimat, ale jeszcze tego emocjonalnego wypełniacza by się tutaj przydało.
Myślę, że to już jest też trochę problem finansowania tego filmu, ponieważ ten film powstał w ramach projektu mikrobudżetów PISF-u, które miały właśnie sfinansować te tańsze projekty.
I tam jest bardzo określony budżet tych filmów.
700 tysięcy złotych brutto, to jak na wyprodukowanie filmu pełnometrażowego, to jest bardzo malutko.
To nic. Ale z drugiej strony PISF przy tym programie operacyjnym daje chyba nawet w uzasadnionych przypadkach do 90% kosztów, więc w zasadzie ten wkład własny jest szalenie minimalny, no więc jakby coś za coś tutaj się dostaje.
Mhm. Zresztą oglądaliśmy inne filmy w ramach tych mikrobudżetowych produkcji i każdy z nich można powiedzieć, że jest taki bardziej szkicowy, bardziej ulotny, ta opowieść gdzieś tam się snuje i z jednej strony jest bardzo interesująca i bardzo dobrze wykreowana, ale no ma się poczucie, że jeszcze nie ma w sobie tego ciężaru emocjonalnego, jaki mogłoby mieć, być może gdyby właśnie było ją stać, żeby dłużej trwał ten film.
Niepopularna opinia, uważam, że niczego nie brakuje pewnego razu w ogródkach działkowych, że to jest film, który jest idealnie skrojony pod to, co chciał opowiedzieć.
Mhm.
Niektórzy uważają, że ten film jest zbyt błahy w ogóle, że jest pod tym względem właśnie nieporozumieniem, ale nie wiem, no nam się bardzo podobał ten film, bardzo trafił w nasze gusta, ale też chciałem powiedzieć, że ta selekcja mikrobudżetowa na festiwalu w Gdyni była bardzo udana.
Tak.
Nie widzieliśmy chyba jednego filmu, no i jeden był taki średniawy, Bóg internetów.
Mhm.
Ciekawy bardzo temat poruszał, ale nie udało mu się wyjść poza no też pewne sztampy w myśleniu, ale tak to była być może ciekawsza sekcja niż ta sekcja główna.
Tak, tam było dużo świetnych pomysłów, świetnie zagranych. Zresztą tutaj została bardzo doceniona Sandra Drzymalska, która też gra w tym filmie i została doceniona za dwie produkcje, w których grała właśnie w ramach tych mikrobudżetów.
I zasłużenie, jak najbardziej. To
No taka nowa gwiazda młodego pokolenia aktorskiego nam się tutaj wysforowała.
bardzo charyzmatyczna i przyciągająca wzrok, a jednocześnie świetnie dająca sobie radę właśnie w tych scenach emocjonalnych.
Mhm.
Naprawdę czujemy to, co się dzieje na ekranie, a z drugiej strony bardzo dobrze sobie radzi w improwizacji, ponieważ na przykład ten film, czyli Ostatni Komers, był bardzo mocno improwizowany i są tutaj momenty w tym filmie, gdzie wręcz łatwo można określić, że no to tak się zadziało spontanicznie, no że czujesz to, że aktorzy muszą mieć refleks i zagrali do tego, co się akurat w danym momencie zadziało na ekranie.
Warto też dodać, że Ostatni Komers wygrał ten konkurs filmów mikrobudżetowych i spotkał się z bardzo, bardzo ciepłym przyjęciem.
Mhm.
Nawet jeżeli to nie jest kino idealne i w 100% spełnione, no to z założenia widać tutaj duży talent Dawida Nickela. Jeżeli dalej będzie chciał robić tego rodzaju filmy i dostanie lepsze budżety, a myślę, że ma ogromne szanse, żeby dostawać duże budżety po tym filmie, który się spodobał, to myślę, że to będzie kolejne bardzo ciekawe nazwisko młodego pokolenia twórczego.
O ile będzie mu towarzyszyć jakiś udany montażysta, tudzież montażystka, jak Magdalena Chowańska.
Tu mamy dwóch montażystów.
Tak, tutaj mamy dwóch, ale też warto dodać, że przy takiej produkcji, gdzie ta impresyjność jest tak ważna, gdzie ten scenariusz był szczątkowy, gdzie reżyser w dużej mierze opierał się o kreację swoich aktorów, co oni powiedzą spontanicznego podczas kręcenia, no to później pierwsze skrzypce, żeby nadać jakąś formę takiej treści, no daje montaż.
Ale tu też dużo dają zdjęcia i to też trzeba pochwalić, ponieważ one bardzo ładnie oddają klimat tej rzeczywistości. One są takie przepalone tym słońcem.
Mhm, tak.
Bardzo dobrze też całość jest koloryzowana. Mamy dużo takich scen trochę klubowych. No właśnie te sceny tańca są świetnie nakręcone.
W ogóle ten format 3x4 wydaje mi się takim nawiązaniem do tej małomiasteczkowości, bo nam się kojarzy z ekranem telewizora, a jakoś ten ekran telewizora jednak mi się kojarzy z mieszkaniem w małym miasteczku, w którym sama się wychowywałam, więc proszę mi tutaj...
W ogóle mieszkanie w blokach jeszcze nie tak dawno temu, póki nie pojawiły się ogromne plazmy, to tak, to był centralne miejsce domu.
Tak. To jest jakiś element takiej nostalgiczności, mam wrażenie, wręcz w tym filmie, że tutaj ten reżyser...
Myślę, że tutaj reżyser odwołuje się może nawet trochę do tej swojej młodości, no bo z jednej strony mamy o współczesnych nastolatkach, ale on sam się odwołuje do tego, kiedy miał 15 lat i też żył sobie w tym małym miasteczku.
Tak. Mhm. Mhm. Podsumowując, Ostatni Komers jest bardzo ciekawą impresją na temat dorastania w małym miasteczku gdzieś w Polsce, a z racji tego, że opowiada o upalnym końcu czerwca, to myślę, że nie ma lepszego terminu, żeby się wybrać na niego do kina niż w upalny koniec czerwca. A od nas póki co to by było na tyle. Pa!
Pa.